W tym filmie pokażę Ci, jak możesz wyłączyć komentarze na swoim profilu na Facebooku. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie. Najpierw, będąc w aplikacji Facebook, naciśnij menu, a następnie przejdź do swojego profilu. Kiedy już tu jesteś, przewiń w dół do konkretnej publikacji, w której chcesz wyłączyć komentarze. Naciśnij trzy kropki. Jak widzisz, pojawia się opcja Kto może komentować ten post. Naciśnij ją, a zobaczysz dostępne opcje. Znajomi i obserwujący, tylko znajomi. Oraz ostatnią, najbardziej restrykcyjną o profile i strony, które wspomniałeś w tym poście. To oznacza, że jeśli nikogo nie wspomniałeś, nikt nie będzie mógł komentować. Naciśnij Zapisz na dole, aby potwierdzić zmiany. I to wszystko, nie trzeba robić nic więcej. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać możliwości swojego iPhone'a, zajrzyj do opisu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.